Hejka, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będą pozdrowienia
Życzenia.
i konkurs. Em, pozdrawiam Zuzię, Ognikora i prezenta.
Tak, tak, tych osób jest wiele.
Mhm.
Chcielibyśmy bardzo Wam podziękować.
Tak, ja tylko ich pamiętam.
E, tak, pamiętasz ich, bo żeśmy tutaj rozmawiali i czytali niedawno, e, kto tam komentuje.
Tak.
Natomiast bardzo fajnie, że są komentarze, e, że są sugestie e, i opinie.
Mhm.
E, dużo osób nam komentuje ostatnio. Ja tutaj mam kilka,
Tak, nawet bardzo dużo.
kilka wynotowanych. Nie wiem, czy wszystkie będę tutaj w stanie, e, wszystkie osoby przywołać. Ale tak, Kacper Lubowicki, Del, Deli kropka P L, X-Club Games, Kolekcjoner G-Play, Mateusz Sroka, Jędrzej Kaczonowski, Zuzia Lorenz, Mateusz Kiełek, Ola Jurkiewicz, Szymon Rybacki, Ognikor jeden jeden X X X C, Radowan trzy, Kamilo. No jest tam trochę tych osób. Bardzo wszystkim dziękujemy, że jesteście z nami, że nam kibicujecie.
Tak, konkurs je, jest, jest.
Konkurs jest też dla Was, tak, żebyście właśnie tutaj mogli się wykazać.
Tak.
Na czym polega konkurs? Co muszą zrobić nasi, nasi widzowie?
Komentować na pewno.
No to na pewno, ale ogólnie chodzi o to, że tak, dostaniecie trzy zadania, trzy nagrody są przewidziane e, i trzy pierwsze osoby, które e, znajdą trzy wyznaczone przez nas rzeczy w naszych filmach, wygrają. Czyli trzeba znaleźć trzy rzeczy. Pierwsza rzecz w naszych filmach, którą trzeba znaleźć, to trzeba znaleźć Euzebiusza ze śliwką pod, pod okiem. Tak.
Tak, bo dostałem patykiem.
W jednym z filmów, w jednym z filmów jest, jest Euzebiusz z podbitym okiem i musicie, tak, i musicie, i musicie znaleźć, i musicie znaleźć, który to film.
Ja wiem, ja wiem.
E, druga rzecz, którą musicie znaleźć, to w którym odcinku występuje tata, bo jest jeden odcinek, w którym tata, tata ma rolę. E, tak, jest taki jeden.
Tak. Tak jest, jest.
To jest proste. I najtrudniejsze zadanie, najtrudniejsze zadanie, jakie musicie tutaj wykonać, to jest odnalezienie mamy w jednym z odcinków. Mama pojawia się dwukrotnie w jednym z filmów i musicie <clears throat> napisać, co to za film i wszystko.
Te, tym razem w tym zadaniu wam nie pomogę, bo ja nie wiem.
Tak.
Niestety ja nie wiem, tylko tata.
No jest to, jest to podchwytliwe, tak? Trzeba się wykazać znajomością tych naszych filmów, przejrzeć wszystko i wynaleźć film, w którym jest mama. A może wiecie, bo może wiecie, jest taki jeden specyficzny odcinek, w którym oprócz mnie e, jako kamerzysty, oprócz Euzebiusza, jest jeszcze jedna osoba.
I mama.
Tak. I jeżeli mm, już znajdziecie te, te, te trzy filmy, będziecie znali tytuły.
To takie, to takie właśnie prezenciki małe wygracie.
Tak, tylko musicie wysłać y, odpowiedzi na nasz y, e-mail zabawy Euzebiusza bez kropki małpa o dwa kropka p l. Y, na y, odpowiedzi czekamy do końca stycznia, tak? Czyli macie bardzo dużo czasu.
Jest, są zestawy Star Wars, e, Ninja Go e, i jeszcze jakiś.
A to zaraz pokażę. No właśnie, właśnie, poczekajcie, zaraz wam pokażę, co to za zestawy są.
Tak, tak jak wam mówiłem, Star Wars i Ninja Go.
Tak.
Do, w tym się trochę rusza, w tym się więcej rusza trochę od tego, bo ten ma strzały, a ten ma węże.
To są, to są bardzo powszechne, to są bardzo powszechne zestawy. I tutaj y, dwa takie są, tak? Dla dwóch osób jest Star Wars, dla jednego jest,
Mhm, takie ludziki jakby są, takie ludziki.
jest Ninjago. E, I ten, kto odpowie pierwszy, dostanie jeszcze...
E, takie, taki też jeszcze jeden prezent, chyba.
Zobaczycie na koniec, co to jest za prezent dodatkowy. E, no i trzeba byłoby chyba jeszcze z racji tego, że są święta, złożyć wszystkim życzenia, prawda?
Mhm, wszystkiego najlepszego w dniu świąt. Jeśli są święta, to życzę wam dobrych świąt i dobrych prezentów, tak jak ja też dostanę.
No, no nie wiem, a byłeś grzeczny?
No tak. <laughs>
Aha, no to jak byłeś, to w porządku. Także wesołych świąt, trzymajcie się, oglądajcie, po-, pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Do następnego filmu.